Dzień dobry, witajcie. Los Angeles, Hollywood, Aleja Gwiazd. Nie wiem, ile moich odcinków nagrywałam dokładnie w tym miejscu, ale zawsze staram się Was czymś zainteresować, zaciekawić i przekazać trochę informacji. Dzisiejszy filmik będzie inny niż zazwyczaj i mam nadzieję, że przynajmniej kilka osób w trochę inny sposób spojrzy na ten słynny deptak. Domyślam się, że niektórzy z Was nie mają zielonego pojęcia, jak w chwili obecnej wygląda to słynne miejsce, a z pewnością większość z Was całkiem inaczej wyobraża sobie Hollywood. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Hollywood to podobno miejsce, w którym spełniają się marzenia. Mówię podobno, bo przecież wszyscy wiemy, jak z tymi marzeniami jest. Nieraz słyszeliśmy o młodych ludziach, którzy przyjechali z wielkimi marzeniami i niestety wylądowali na ulicy, nie mając za co wrócić do domu. Każdy ma tutaj jakąś mniej lub bardziej ciekawą historię, ale to od nas samych zależy, jak potoczy się ten nasz American Dream, co osiągniemy i jak będzie wyglądać nasze życie. I właśnie, aby zobaczyć prawdziwe życie w Los Angeles, wystarczy wyjść na ulicę, zatrzymać się na chwilę i popatrzeć na zwykłych, przeciętnych mieszkańców. Dziesięć lat temu Aleja Gwiazd wyglądała całkiem inaczej. Szeroki, czysty deptak i turyści robiący sobie zdjęcia, jak nie z którąś z gwiazd, to z myszką Miki, Transformersem lub innym przebierańcem. A jak teraz wygląda Hollywood? Śmiało można powiedzieć jarmark. Jarmark Hollywood. Nie tylko zjesz tu tacosa, hot doga czy naleśnika z nutellą, ale i również możesz wyczyścić swoje buty. Kupisz nowy t-shirt, obraz, rzeźbę czy kwiaty dla małżonki. Dla bardziej wymagających turystów są fotki z wężem i przejażdżka Teslą za niecałe trzydzieści dolarów. Od naciągaczy trudno się odgonić, więc albo bardzo szybko poczujesz się zmęczony, albo zastanowisz się, gdzie ja właściwie jestem. Czy to z pewnością to samo Hollywood? Czy to tu rozdawane są Oscary?
Trudno jest powiedzieć, czy ci ludzie to nielegalni imigranci handlujący czymkolwiek, siedzący tutaj całymi dniami z rodzinami, z dziećmi, z nadzieją, że cokolwiek zarobią, czy cieszą się, że są w Ameryce, bo właśnie to było ich marzenie, czy po prostu taki wybrali sposób na życie. Z pewnością ci biedniejsi handlują czym mogą, a ci obwieszeni złotymi łańcuchami wyścigują się w wymyślaniu nowych atrakcji, bo jak wiadomo, na turystach zarabia się najwięcej. Niewątpliwie Hollywood jest marzeniem niejednej osoby. Niejeden dałby wręcz wszystko, aby tu być, żyć. Rocznie około pięćdziesiąt milionów turystów z całego świata robi sobie zdjęcie z napisem Hollywood w tle. Czy są rozczarowani? Możliwe. Spotkałam się z komentarzami Polaków, że to tandeta, kicz, że Hollywood jest przereklamowane, plastikowe i cukierkowe. To prawda, Los Angeles można się rozczarować już wychodząc z lotniska, ale pozwólmy każdemu mieć własne zdanie. Przecież nie wszystkim musi podobać się to samo. Każdy powinien przynajmniej raz w życiu zobaczyć na własne oczy, wyrobić sobie własne zdanie, by móc powiedzieć: tak, byłem, widziałem, telewizja kłamie. Albo wręcz przeciwnie, jestem zachwycony i chcę tam wrócić. Od siebie dodam i powtórzę po raz enty, że ja mimo wszystko uwielbiam Los Angeles i czuję klimat tego miasta. Mieszkając w Hollywood znam różne zakamarki, historie, ludzi, którzy właśnie idąc na Hollywood Boulevard mówili: idę do pracy. Wiem, jak wygląda tutaj prawdziwe życie i jak trzeba walczyć o siebie i swoje marzenia. Mam ogromny sentyment do tego miejsca, do tego miasta i mimo złych opinii śmiało mogę powiedzieć: uwielbiam. A ty, drogi widzu, zanim ocenisz sprzedawcę, brudnego artystę ulicznego czy matkę z dzieckiem handlującą owocami, zanim kogoś obrazisz, zastanów się dwa razy, bo nigdy nie wiesz, jaką ktoś ma sytuację, z czym się zmaga i przez co akurat przechodzi. Właśnie podczas kręcenia tych ujęć jedna z osób na ulicy powiedziała nam, że nieważne jaki mamy kolor skóry, jaka płynie w nas krew, skąd pochodzimy i w jakim języku mówimy, ale wszyscy jesteśmy równi. Powinniśmy się wspierać, bo będzie jeszcze gorzej.
I jak? Podobał Wam się odcinek? Trochę inne Hollywood, prawda? Jeśli chcecie więcej ciekawostek i prawdziwego życia w Los Angeles, dajcie lajka, napiszcie komentarz. Tymczasem ja dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych vlogach. Pa, pa!